Cześć, ja jestem Maciej Moroz i dzisiaj zdradzę Ci pięć najlepszych tekstów na zagadanie do dziewczyny. Jeśli więc chciałbyś poznać takie najlepsze teksty, które umożliwią Ci rozpoczęcie rozmowy z kobietą w praktycznie dowolnej sytuacji i pociągnięcie dalej tej rozmowy tak, żeby coś później z tego wyszło, to ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Jeśli już mnie troszkę znasz, to doskonale wiesz, że zajmuję się tematyką relacji, flirtu i tego typu różnych rzeczy od dwa tysiące szóstego roku. I zauważyłem, że to jest jednym z głównych problemów większości mężczyzn, w jaki sposób podejść, w jaki sposób zagadać, w jaki sposób tak to zrobić, żeby kobieta była zaintrygowana i dalej sama chciała z tobą rozmawiać. Więc ja dzisiaj zdradzę Ci pięć takich najlepszych tekstów, które są najskuteczniejsze. Pokażę Ci takie trochę z jajem, takie bardziej zabawne. Przedstawię Ci również teksty, które będą wymagały od Ciebie trochę więcej odwagi, ale też takie, które, które będą dla Ciebie w sam raz na to, abyś się przełamał i zaczął poznawać kobiety, podchodzić, zagadywać do nich w różnych sytuacjach życiowych. Więc e, przejdźmy może po prostu do tych pięciu tekstów i uwag, na które koniecznie musisz zwrócić e, <laughs> uwagę w momencie, kiedy będziesz z tych właśnie tekstów korzystał. Pierwszym, najprostszym sposobem na zagadanie do dziewczyny jest e, zagadanie pośrednie e, i brzmi ono mniej więcej w ten sposób. Hej, gdzie tu są jakieś fajne kluby? Ja Ci podaję przykład, w jaki sposób zagadać do dziewczyny na przykład wieczorem albo nawet w klubie. Zobacz, jeżeli jesteś na imprezie, to jest naturalne, że być może chciałbyś zobaczyć, poznać jakieś nowe miejsce, pójść do jakiegoś nowego klubu, do jakiegoś nowego lokalu. Więc tego typu pytanie od razu jest osadzone w pewnym kontekście. Nie jest to pytanie, które jest zagrażające w ten sposób, że to nie jest coś, o Boże, jesteś taka fajna, jak ja chciałabym Ciebie zabrać do siebie i w ogóle i tak dalej. Czyli nie odpycha jak gdyby kobiety przez zbytnią nachalność. Jest luźne, niezobowiązujące. I możesz też w ten sposób wybadać dziewczynę, czy ona dalej będzie chciała rozmawiać z tobą, czy nie. I nie musisz od razu jej atakować. Kolejny plus jest taki, że zagadując o taką rzecz pośrednią, nie zdradzając od razu tych swoich e, <laughs> seksualnych czy jakichkolwiek innych damsko-męskich takich typowo intencji, nie stawiasz jej też pod ścianą, że ona patrzy na ciebie i od razu musi zadać sobie pytanie, czy ja dzisiaj chcę kogoś poznać, czy nie. Tylko pozwalasz jej wymień- porozmawiać chwilę, możesz gdzieś zażartować i zobaczyć, czy ona ciebie polubiła, czy nie i ewentualnie dalej pociągnąć tę interakcję. Kolejny plus tutaj, jaki jest w tym tekście, to jest to również, że nie wymaga on od Ciebie zbyt dużego ryzyka, takiego osobistego, personalnego. Bo ja wiem, że często jak mężczyźni poznają dziewczynę, to mają taki problem, że kurczę, zagadałbym do niej, ale co jak mi odmówi, ona mi się tak bardzo podoba, a co jeśli wyjdę na głupka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób, stosując ten tekst, który jest przecież no, pozbawiony jakiegokolwiek ryzyka, możesz łatwo nawiązywać interakcje, łatwo zagadywać do dziewczyn po to, żeby przełamać swoje wewnętrzne blokady. Czyli jeżeli ogólnie masz problem z rozmowami z osobami e, obcymi albo nie jesteś za bardzo przyzwyczajony do poznawania dziewczyn, to coś tego typu bardzo mocno pomoże Ci i ułatwi po prostu no, zagadanie i poprowadzenie tej rozmowy dalej. Więc e, pamiętaj również o tym, że tutaj tak naprawdę możesz zapytać o wszystko. Jeżeli zapytasz za dnia, to możesz zapytać się na przykład, gdzie jest jakaś dobra pizzeria, albo gdzie jest jakaś fajna kawiarnia, albo o jakąkolwiek inną rzecz, żeby kobieta ci poleciła. Oczywiście być może pytanie się o e, gdzie jest poczta nie do końca jest najlepsze do zagadania, bo dziewczyna ci powie, wiesz co, tam, prawda? Pójdź prosto, pójdź w lewo i znajdziesz. Tylko najlepiej jest zapytać o coś, co wymaga pewnej kreatywności, zastanowienia się. Gdzie jest, gdzie są jeszcze jakieś fajne kluby, tak? No to trzeba pomyśleć. Gdzie jest jakaś fajna pizzeria? To też trzeba pomyśleć, prawda? I ten tekst ma też jeden bardzo fajny plus, mianowicie taki, że łatwo jest ci zrobić coś, co nazywa się tranzycją, czyli przejściem do dalszego tematu. Czyli możesz bardzo łatwo przejść z tego, z tego zagadania, na przykład zacząć rozmawiać na temat pizzy, jaką lubisz, tak? Bo niektórzy lubią na grubym cieście, taką jak z, z na przykład z Pizza Hut, a inni wolą taką typową jak w, w pizzerii, tak? Takiej włoskiej, taką cieniuteńką. Więc możesz łatwo przejść na tego typu temat. Możesz przejść, rozmawiając o klubach, zacząć rozmawiać o muzyce, w jaką grają w klubach, o tym, jakie, na jakie różne osoby można trafić i że chcesz taki lokal, gdzie jest fajnie, rockowa muzyka, ludzie wyluzowani i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To dużo zależy od twojej kreatywności, ale nawet jeżeli po prostu chcesz zacząć się przełamywać, to rzuć ten tekst, zbierz trochę, powiedzmy sobie, opinii tej dziewczyny, czy jakiegoś tam polecenia, spróbuj kawałek dalej pociągnąć rozmowę, po czym sobie pójdź. E, podziękuj jej, powiedz super, fajnie, dziękuję Ci bardzo i idź dalej. To Ci pomoże się uruchomić, to Ci pomoże zobaczyć, że podejście i zagadanie do obcej dziewczyny, która Ci się podoba, nie jest niczym straszliwym, bo Ty to wiesz intelektualnie, tak? Natomiast z drugiej strony emocje, te wszystkie, które w Tobie grają, no podświadomie bardzo nam zależy, więc no tutaj się pojawia to ten stres, to napięcie i cała masa tych obaw. Obaw. W ten sposób pokażesz sobie, że nic tutaj, że tak powiem, strasznego nie będzie. Jeszcze jedna taka bardzo ważna uwaga. Jeżeli zagadujesz na przykład o te kluby dziewczynę w klubie, to masz o tyle łatwo, że możesz z nią chwilę porozmawiać, bo ona jest jak gdyby stacjonarna. Ona sobie siedzi, ona z kimś być może rozmawia, być może zamawia jakiegoś drinka i łatwiej ci będzie z nią porozmawiać niż z dziewczyną, która właśnie idzie gdzieś tam na ulicę, tak? Bo ona się gdzieś spieszy, ma coś do załatwienia, być może idzie do pracy, być może na spotkanie z koleżanką albo chłopakiem, różnie może być, więc weź pod uwagę to, że w klubie będzie ci łatwiej, ale też dość łatwo będzie ci na przykład w parku, na ławce, czy w różnych tego typu miejscach, gdzie te osoby są, że tak powiem, stacjonarne. Dziewczyna, która siedzi w kawiarni, też możesz do niej zagadać, wybadać, na ile ona chce z tobą dalej porozmawiać i pociągnąć to dalej. Kolejny plus też taki fajny, to jest to, że w zasadzie możesz podejść do dwóch, trzech, pięciu dziewczyn, możesz podejść nawet do grupki mieszanej i powiedzieć: hej, słuchajcie, gdzie to są jakieś fajne kluby? Tak? Czyli to takie grupki, gdzie są i mężczyźni, i kobiety. No i łatwo możesz zagadać do tych wszystkich ludzi i zobaczyć, być może ta dziewczyna z tą dziewczyną wyjdzie ta rozmowa i uda ci się ją poprowadzić. Ja może ci powiem tak, to całe przeprowadzenie, to wyjście z tej rozmowy, to przeprowadzenie całej tej interakcji, tej rozmowy jest trochę bardziej skomplikowaną rzeczą. Dlatego zachęcam Ciebie do tego, żebyś zarejestrował się na mojej stronie akademia flirtu kropka p l, gdzie możesz odebrać trzy bezpłatne dni mojego programu i złapać mniej więcej to pojęcie, na czym powinieneś się skoncentrować i na co powinieneś spojrzeć, żeby te zagadania również do takich grupek wchodziły bardzo dobrze. Więc to jest pierwszy sposób zagadania, który jest bardzo prosty, bardzo łatwy. Drugi sposób um, zagadania, który możesz, z którego możesz skorzystać, to są zagadania bezpośrednie. Te zagadania są bardzo fajne, ponieważ, um, no, jakby to powiedzieć, przede wszystkim one zdradzają, że jesteś pewny siebie, bo przez taki tekst, który jest bezpośredni, od razu pokazujesz kobiecie, że jesteś mężczyzną, który jest pewny siebie, który jest odważny. Bo w tych tekstach od razu komunikujesz zainteresowanie. Przykładowo, jeżeli do kobiety podchodzi mężczyzna i mówi: słuchaj, kurczę, głupia sprawa, ale niesamowicie mi się spodobałaś i gdybym do ciebie nie zagadał, no to nie wybaczyłbym sobie przez najbliższe pięć minut, tak? Zobacz, i tutaj na końcu jeszcze dodajesz trochę poczucia humoru, trochę taki żart, że chcesz się poznać, oczywiście ci się spodobała, ale nie podchodzisz do tego jakoś strasznie poważnie, że kurczę, jesteś miłością mojego życia, jak zobaczyłem ciebie, to pomyślałem o tym, że chciałbym mieć z tobą labradora, domek w górach i dziesiątkę dzieci, tak? Czyli jest to pozbawione stresu, takiego jak gdyby ciśnienia na tę dziewczynę i takiego ciśnięcia, a jednocześnie pokazuje, słuchaj, strasznie mi się spodobałaś i chciałbym ciebie poznać. Zobacz, większość facetów ściemnia, większość facetów bajeruje, udaje nie wiadomo co i robi różne tego typu rzeczy, po to tylko, żeby jakoś kobietę przechytrzyć trochę.
Więc może tak, jeżeli jesteś dziewczyną, która ogląda ten materiał, bardzo Cię proszę tak, o komentarz i żebyś dała łapkę w górę, żebyś pokazała, że faktycznie fajnie jest, jak facet czasami w ten sposób bezpośredni podejdzie i zagada do dziewczyny, bo to jest pewnego rodzaju powiew świeżości. A jeżeli jesteś facetem i chciałbyś poznać więcej uwag na ten temat, no to bardzo Cię proszę o to, żebyś zasubskrybował mój kanał. Łapkę też możesz dać czy skomentować, ale zasubskrybuj mój kanał, bo będę zdradzał więcej sposobów w następnych filmach na temat tego, w jaki sposób zagadać. Ale wracając do tego tekstu, on jest taki z dużym poczuciem humoru, z dużą odwagą i od razu komunikuje zainteresowanie. I tutaj jest plus, ale też i pewne zagrożenie. Plus jest na pewno taki, że od razu wiesz, na czym stoisz. Czyli nie gadasz z nią o jakichś tam pierdołach, tylko od razu mówisz, słuchaj, spodobałaś mi się, czy chcesz mnie poznać, czy nie, tak? Bo taka jest mniej więcej komunikacja tego tekstu. No i dziewczyna się tutaj zastanawia. I tutaj właśnie to jest ten plus, że jak powie ci tak, spodobałeś mi się, no to jesteś w domu. Ale może nie do końca e, się na to zgodzić, bo nie jesteś w jej typie. Przede wszystkim ocenia ciebie po twoim wyglądzie i twoim sposobie zachowania, tak? Po twojej mowie ciała. Tutaj też właśnie musisz mieć tę taką pe- pewną wewnętrzną odwagę. Ale przede wszystkim ocenia ciebie po twoim wyglądzie. Jeżeli no nie jesteś specjalnie urodziwy, to może od razu stwierdzić, nie no kurde, za niski, za wysoki, za chudy, za gruby, nie lubię facetów z brodami, lubię facetów z brodami. No i może być sytuacja, że odrzuci ciebie dokładnie na tej bazie pierwszego impulsu. Więc nie będziesz miał możliwości trochę nad nią popracować. Druga rzecz jest taka, że jeżeli to jest dziewczyna bardzo często podrywana, do której faceci non-stop podchodzą, to ona może, o, jestem podrywana i odruchowo odrzucić ciebie. Bo jeżeli pomyślisz na przykład o sytuacji, że no, te na, naprawdę atrakcyjne dziewczyny, seksowne dziewczyny często nawet po kilku facetów wieczorem podchodzą do niej, próbują do niej zagadać, z reguły są pijani i ona może tak trochę z automatu zareagować na ciebie. Więc no, tutaj byłbym trochę ostrożny. No i kolejna rzecz, która jest bardzo ważna, która może być problematyczna i która może być trudna, to to, że ona może być wśród swoich znajomych. I na przykład może być w grupie były, albo może być w grupie chłopak, który, no, z którym ona może by coś wyszło, ale do końca nie wie, może trochę by go próbuje poderwać. No i w takiej sytuacji ona ma zgryz, tak? No, musi wybierać między tym, czy zachować twarz tej kobiety, która, która się szanuje, która nie daje się podrywać byle komu w klubie, tak? Czy z drugiej strony pozwoli ci się poznać. Czy uważać na opinię znajomych, czy też koleżanek, czy może jednak nie, tak? I ciebie poznać. Więc musisz tutaj trochę uważać. Reasumując, jeżeli chodzi o ten tekst, w ogóle tych tekstów jest cała masa, to są, jest, jest ich, jest ich multum. E, natomiast To na, reasumując, ten tekst powinien wyglądać w ten sposób, że podchodzisz do niej pewny siebie, z uśmiechem i mówisz coś w rodzaju: kurczę, słuchaj, powiem ci, że przyglądałem się tobie i stwierdziłem, że spodobałaś mi się i doszedłem do wniosku, że no nie wybaczyłbym sobie, jakbym nie podszedł i nie spróbował ciebie poznać. Nazywam się Maciek. I wyciągasz rękę i patrzysz na reakcję. Jak, jak zrobisz to z uśmiechem, to ona od razu stwierdzi sympatyczny gościu, tak? I da ci tę szansę. Jak wyciągniesz tę rękę do niej, z uśmiechem przedstawisz się, to nasz odruch również jest, kiedy ktoś do nas wyciąga rękę, że mamy podać tę rękę, prawda? No bo to jest społecznie przyjęte, że jak ktoś podaje rękę, to my też podajemy rękę. Więc to jest, to jest taki trik na to, żeby pociągnąć troszeczkę dalej tę, tę rozmowę. Więc e, możesz to właśnie w ten sposób zrobić, możesz troszeczkę zmienić ten tekst i powiedzieć na przykład, e, wiesz co, spodobałaś mi się i gdybym do ciebie nie podszedł i nie spróbował ciebie poznać, to plułbym sobie w brodę przez następne pięć minut, tak? I taki trochę szelmowski uśmieszek właśnie z poczuciem humoru. Więc tutaj masz dwa warianty tego typu tekstu. Zacznij go stosować. Pamiętaj, żeby być pewnym siebie, um, sympatycznym i takim odważnym, z uśmiechem e, i oczywiście bez napięcia takiego, że kurde, jak ja koniecznie chcę ciebie poznać, tak? Więc wszystko na luzie, z dystansem, z uśmiechem i zobacz po prostu, co się wydarzy. Trzecim rodzajem tekstów na zagadanie są teksty kontekstowe. Otóż magia cała ich polega na tym, że one opierają się na czymś, co jest Wam wspólne, na czymś, co jest osadzone we wspólnym kontekście sytuacji, która się dzieje, albo na czymś, co jest, co jest wspólne, jeżeli o Was chodzi, tak? E, przykładowo, to może być coś, co dotyczy tej danej sytuacji. Na przykład stoicie w kolejce do kasy i na przykład rolkę, rolkę ktoś tam zmienia, ta sprzedawczyni. Możesz powiedzieć, kurczę, widzisz, zawsze to tak jest, człowiek się spieszy, zawsze się rolka kończy, tak? I można dalej pociągnąć ten temat w sposób zabawny, niezobowiązujący. Jeżeli jest jakaś sytuacja, na przykład upierdliwy klient, który wstrzymuje kolejkę, który się awanturuje o wszystko, to można powiedzieć, kurczę, ale ludzie mają problemy. dziesięć groszy w tę czy w tamtą, a, a, już, a już robią awanturę, nie? Więc można z dziewczyną troszeczkę porozmawiać, właśnie zahaczając o tego typu rzeczy. Ale możesz na przykład zahaczyć o to, że jak jesteś w sklepie, w jakimś markecie, jest stoisko ze zdrową żywnością, widzisz dziewczynę, to możesz podejść do niej i zapytać się, ty słuchaj, jak smakują te parówki sojowe? Czy to warto kupić? Jadłaś może je kiedyś? Czyli zahaczyć właśnie o to, że ona jest na tym stoisku ze zdrową żywnością i możesz zacząć z nią na ten temat również rozmawiać. Kolejna rzecz, jaka, jaka może być, to może być na przykład Coś, co dotyczy jej wyglądu, czyli na przykład butów, torebki. Jeżeli trochę naśla-, na, <laughs> naśladujesz, obserwujesz to, co jest modne, na przykład jakiś czas temu była moda na lata dziewięćdziesiąte, czyli różne koszule flanelowe, tego typu rzeczy i widzisz dziewczynę w koszuli flanelowej, to możesz powiedzieć, o kurczę, widzę, że, wra-, że lata dziewięćdziesiąte faktycznie wracają, super sprawa, tak? I zacząć z nią chwilę o tym rozmawiać, właśnie pogadać o tego typu różnych rzeczach. Możesz powiedzieć coś o tym, czy, że fajnie zestawiła na przykład y, y, torebkę do butów, że bardzo fajnie to, to połączyła, tak? I że strasznie lubisz, jak kobieta ma właśnie taki gust i styl. Czyli zagadać o coś również tutaj z komplementem. Możesz zagadać na przykład o kolczyki, które ma oryginalne, albo coś innego, ciekawego, interesującego. Uważaj może trochę na tatuaże czy, czy inne rzeczy, które są takie bardzo oczywiste, tylko postaraj się e, zrobić to właśnie też trochę w taki nieco oryginalny sposób. E, możesz zagadać o drink, który ona pije, który jest w jakiś sposób na przykład wymyślny. Możesz zagadać o toast, który dziewczyny wznoszą. Wklejcie, powiedzieć sto lat dziewczyny, co dzisiaj świętujecie, tak? I o, Kasia ma właśnie e, urodziny, moja koleżanka. O kurczę, to wszystkiego najlepszego. Można złożyć życzenia i tak dalej, i tak dalej. Zapytać się, e, czy w dużym gronie, co dostała jako prezent, tak? Już masz fajną okazję, łatwość i możliwość do tego, żeby trochę ten te-, tem-, temat jak gdyby pociągnąć dalej i zobaczyć, co z tego wyjdzie, przejść do dalszych tematów. Więc takie kontekstowe zagadania, mimo że wymagają trochę kreatywności, wymagają trochę takiej obserwacji i pomyślunku, są mega fajne, mega skuteczne, bo właśnie opierają się na tym, że zagadujesz o coś, co jest Wam wspólne. Zachęcam Ciebie, żebyś wszedł na mojego fanpage'a Akademia Flirtu na Facebooku i żebyś go zasubskrybował, żebyś go polubił, żebyś włączył obserwowanie, bo ja tam też wrzucam masę innych wskazówek, masę innych uwag, które ułatwią Ci zagadywania, poza tym też masę gotowych przykładów i tekstów na zagadanie. Czwartym tekstem, który Ci bardzo mocno polecam, <clears throat> to jest taki tekst, który jest bardziej zabawny. Ja bym go potraktował trochę tak jak w pewnego, pewnego rodzaju robienie sobie trochę żartów, ale z drugiej strony ten tekst pokazuje, że masz odwagę, masz jaja i masz mega poczucie humoru. On wymaga nieco od Ciebie umiejętności aktorskich i takiego trochę przeaktorzenia. Więc e, ten tekst e, wygląda mniej więcej w ten sposób. <clears throat> Widzisz na przykład dziewczynę, która sobie siedzi gdzieś tam na kanapie czy na jakimś fotelu. Podchodzisz do niej I mówisz do niej takim trochę przejętym tonem głosu. Cześć, słuchaj, wiesz co? Mam do ciebie taką prośbę, jest taka sprawa, strasznie mi się tutaj spodobała pewna dziewczyna. No jest przepiękna naprawdę w moim, w moim typie i kompletnie nie wiem, w jaki sposób do niej zagadać. Co byś polecała? Co, co mam zrobić? Jak mam podejść? Jak mam do niej zagadać? I tak jesteś trochę przejęty, nie? No i dziewczyna tutaj zacznie myśleć, kombinować, bo kobiety uwielbiają swatać, uwielbiają, bo to jest takie trochę romantyczne i tak dalej, i tak dalej, więc ona spróbuje ci jakoś coś doradzić. I na przykład powie, że podejdź do niej i powiedz, że spodobało ci się na przykład jak tańczyła, czy że spodobało ci się jej ubiór, że ma ładną sukienkę, czy coś tego typu, tak? Powiedzmy, że powiedziała ci, że ma ładną sukienkę, tak? No to to, co w, ty, w tym momencie robisz, to słuchasz generalnie z uwagą i bierzesz to, co ona ci powiedziała i mówisz tak, dobra, dziękuję ci bardzo, naprawdę dziękuję ci, to było bardzo, bardzo pomocne, bardzo miłe. Co robisz, to wstajesz od niej, tak? Odchodzisz kawa- kawałek, najlepiej tak, żeby ona to widziała, prawda? Więc odchodzisz kawałek, stajesz gdzieś tam w tym, w, w, w jej polu widzenia, możesz <clears throat> poprawić sobie tam koszulę, czy marynarkę, czy cokolwiek, wyprostować się. No i podchodzisz do niej z uśmiechem i mówisz dokładnie to, co ona ci powiedziała. I podchodzisz i mówisz do niej, cześć, jestem Maciek i niesamowicie spodobała mi się, mi się twoja sukienka, dlatego chciałem cię poznać, tak? I wyciągasz rękę, nie? I więc robisz dokładnie to samo. To jest takie o tyle zabawne, nawet jeżeli ona nie ma tej sukienki, ta dziewczyna, do której zagadujesz, ale to ci właśnie poradziła ta dziewczyna. Jak słowo w słowo to zacytujesz, to ona zacznie się śmiać, bo to w ten sposób pokażesz jej, że masz poczucie humoru, masz dystans do siebie, jesteś kreatywny i generalnie z tobą impreza na pewno będzie mnóstwo żartów, mnóstwo śmiechów, będzie zabawnie. Więc to jest bardzo fajny tekst, musisz troszeczkę oczywiście przeaktorzyć, nie każdej dziewczynie się to spodoba, na pewno takiej sztywnej, wiesz, z kijem w tyłku to to nie bardzo, ale jeżeli dziewczyna ma poczucie humoru, jeżeli dobrze się bawi, jeżeli ma pozytywny nastrój, to z pewnością zaśmieje się trochę i powie, kurde, a to mi wziąłeś, wziąłeś, nie? Po prostu wziąłeś mnie na sposób tak trochę pod włos. I na pewno jej się to też spodoba i, i będzie to interesujące. Więc to też jest fajny tekst, który warto zastosować. Masz już go gotowy, w zasadzie <laughs> sama dziewczyna ci zdradzi, a potem po prostu po tym tekście, jak ona się zaśmieje, to zacznij z nią najzwyczajniej w świecie rozmawiać o czymś ciekawym i interesującym. Jeżeli ten tekst ci się spodobał i uważasz, że jest zabawny yy, i chcesz go wypróbować, przetestować, daj mi, daj mi lajka, daj mi łapkę w górę, to więcej osób zobaczy ten film, yy, no i być może też skorzystają z moich porad.
Piąty rodzaj tekstu to jest tekst żartobliwy. To jest tekst, w którym pokazujesz raz, że poczucie humoru, a dwa, pokazujesz, że masz naprawdę duże cojones, że masz naprawdę jaja. Na czym on mniej więcej polega? Podchodzisz do dziewczyn, do, podchodzisz do dziewczyn i mówisz do nich: cześć dziewczyny, słuchajcie, wy chyba jesteście jakieś nieśmiałe. My tu stoimy już dobre minuty, a wy jeszcze do nas nie zagadałyście, tak? Ja się, nazywam się Maciek, tak? I od razu wyciągasz rękę. Oczywiście to jest taki trochę zaczepny tekst, to jest nieco może taki uszczypliwy, że wy jesteście nieśmiałe, do nas nie zagadałyście i oczywiście opiera się na tym, że to mężczyźni powinni zagadywać. Wstrzeliwuję tutaj troszeczkę takiej kontrowersji i dzięki te, tego typu zagadaniu możesz w łatwy sposób sprawić, że rozmowa dalej się potoczy. I dziewczyna powie, no jak to, przecież to wy jesteście mężczyznami, my mamy do was zagadywać. I możesz powiedzieć, no słuchaj, no równouprawnienie, teraz każdy musi brać, brać odpowiedzialność za, za, za relacje i swoje, wiesz, udane życie, życie miłosne, tak? Pożartować sobie, pociągnąć jakoś tam ten temat dalej i po prostu zmienić temat. Ważne jest to, żebyś zrobił ten tekst e, na przykład właśnie do dwóch dziewczyn, być może do jednej dziewczyny, może być do trzech dziewczyn, tak? Jak będą mężczyźni, to może nie do końca będzie to dobry tekst. Głównie najlepszy ton będzie właśnie na dwie, trzy dziewczyny, gdzie podchodzisz sam albo na przykład z kolegą czy z koleżankami, no z koleżankami jak z koleżankami, raczej z kolegami, i podchodzisz i zaczynasz z nimi rozmawiać i troszeczkę właśnie zaczynając od tego droczenia się. To jest fajne, bo od razu daje taką fajną energię, taki zastrzyk trochę kontrowersji, jest o czym porozmawiać. Ważne jest, żebyś to zrobił na luzie, z uśmiechem. To ma być raczej jako taka forma trochę żartu, ale oczywiście też z pewnymi perspektywami. Ma być na luzie, ma być z uśmiechem, ma być pozytywnie. Eee, no, szczególnie powinieneś ten tekst zastosować wtedy, kiedy dostałeś oznaki zainteresowania ze strony kobiety. Czyli e, na przykład przyglądała ci się, uśmiechała, gdzie e, na przykład e, niby przypadkiem się obok ciebie znalazła. To są wszystko różne oznaki zainteresowania. Więcej filmów na temat tych oznak znajdziesz na moim kanale na YouTubie, ale gorąco Ci polecam właśnie ten tekst, wykorzystanie go właśnie w szczególności wtedy, kiedy dziewczyna nawiązała kontakt wzrokowy albo widzisz, że te dziewczyny to chciałyby dzisiaj poznać jakiegoś fajnego faceta. Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciej moroz kropka p l, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacji i szkolenia pod moim okiem.
A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego.